Nie uwierzycie. Nie uwierzycie, ale to się dzieje naprawdę. Dziś mam ofertę nie do odrzucenia. Po prostu zwariowałem. Sprzedam lub wynajmę moje niezawodne Renault Clio. Będę niedługo kupował dwa samochody. B M W E trzydzieści sześć i Renault Trafic. No i trzymanie trzech samochodów, opłacanie ubezpieczenia, no to trochę przesada. No i muszę się pozbyć mojej księżniczki. Miałem ostatnio drobną awarię. Rozrusznik nie chciał kręcić. Dziwna rzecz, bo był naprawiany niecały rok temu w bardzo dobrym zakładzie elektromechanicznym. A nie używam auta jakoś intensywnie, tak żeby go często gasić i zapalać, więc rozrusznik powinien być jak nówka. Hmm. Na początku jeszcze parę razy zapalił mi, ale potem całkiem przestał. Trochę auto się wkurzyło, bo już mówiłem sobie, że będę go złomował, bo stwierdziłem, że nie chce mi się tej podłogi robić, bo tam jest trochę... są niektóre elementy podłogi pordzewiałe i trzeba by było je po prostu zrobić. Koszt może być spory, więc stwierdziłem, że nie ma sensu tego robić i pójdzie na szrot, nie? I się wkurzył samochód. Okazało się, że jakiś styk zaśniedział i klema na akumulatorze zardzewiała, prąd nie dochodził, no i rozrusznik nie chciał kręcić. Było to też chyba trochę z mojej winy, bo elektryk mówił, że komora silnika od spodu była upieprzona w błocie. Zrobiłem sobie taki rozpoznawczy wypad na łąkę, żeby zobaczyć, co się dzieje na moich morgach. Kupiłem kiedyś pole w Jawidzu z myślą o zrobieniu tam toru treningowego, żeby można się było wyszaleć. Niestety nic tam nie robiłem. Leży sobie odłogiem i zarasta. To nawet nie chciało mi się zaglądać. Nieważne. Także autko naprawione. Koszt trzydzieści złotych. Cała ta operacja, która tak na dobrą sprawę trochę moja głupota, bo gdybym wziął się za ten akumulator i go tam obczyścił, to może by mi sam to zrobił. I mi się popsuł, tak ostrzegawczą lampkę zapalił. Ty, zobacz, jaki jestem dobry samochód. Koszt tylko trzydzieści złotych. Kosztowała cię naprawa. A ile byś zapłacił, jakbyś kupił jakieś droższe auto? Mnóstwo kasy. A tu jest moja łąka, na której zamierzam zrobić tor do bagi. Kurde, to mi dynda, to mi dynda.
Dojechaliśmy do mojego poletka. Da się tędy wjechać, widać. <clears throat> I te ugory, te ugory, to gdzieś tam jest moje pole. Ale obiecałem sobie, że w tym roku to ogarnę. Tylko jakąś glebogryzarkę załatwię, żeby to wyrównać. O proszę, przywiozłem już elementy drobnej infrastruktury. Pojeździłem chwilę delikatnie, żeby czegoś nie oberwać, bo to teraz mój jedyny samochód. Jak sobie kupię to B M W, no i oczywiście jak wyrównam teren, to będę mógł jak dokurviator dać jej ognia. No ale wracając do oferty. Trochę mi szkoda tego Clio, bo to autko naprawdę solidne. Nie psuje się, bo tu się nie ma co psuć. Silnik jeden dwa idiotoodporny. Mm, zerowe wyposażenie, no więc wiadomo, nie ma elektryki, nie ma się co psuć. Rozrząd i przegląd olejowy zrobiony. Opony zimówki można jeszcze dodrzeć przez lato i na zimę wymienić. A jak ktoś się boi, że ten samochód to będzie skarbonka, to mam jeszcze inną opcję. Najmu długoterminowego. dwieście pięćdziesiąt złotych płacisz miesięcznie i wtedy ja ponoszę koszty napraw, ubezpieczenia, opon i tak dalej. Nic cię nie obchodzi. Lejesz tylko paliwo. Reszta kosztów moja. Trzeba zrobić hamulce, to o tym mówiłem w poprzednim vlogu. No i podłogą się zająć. Ja ją tak doraźnie zrobiłem, tak żeby kasy za dużo nie wydać, a żeby przegląd przeszła. E, ale jakby chcieć, żeby to było zrobione porządnie, to trzeba by po prostu zrobić to jak należy, poprawi-, poprawić. Poza tym czasami wchodzi na bardzo wysokie obroty. Nie zdarza się to często, ale jest to przerażające, bo warczy wtedy, jakby miał korbę wypluć, no dosłownie. Jak się rozgrzeje, to mu przechodzi. I potem jest już normalnie. Za kilka tygodni, czasem miesięcy, znowu robi awanturę. Normalnie zachowuje się jak kobieta ten samochód. Ja stawiam, że to przepustnica, ale zapytam się mechanika, chyba że zapomnę. No, no jest jeszcze belka tylna do roboty, tulejki są do wymiany. Chyba belkę kupić lepiej używaną, bo yy, wymiana tulejek to wyjdzie dość drogo.
No nie jest to pilna robota, bo negatyw się jeszcze nie robi. No ale za jakiś czas trzeba będzie się tym zająć. Jeżeli autko ma być y, długo użytkowane, no tak powiedzmy pięć czy dziesięć lat, no to wtedy ma to sens. A jak nie, no to można jeździć i tak. Bo to naprawdę nie czuje się, nie przeszkadza. Mówię, dopóki się negatyw nie zrobi, koła się nie zaczną rozłazić, to, to spokojnie można jeździć. Peugeotem, jak miałem kiedyś Peugeota czterysta pięć, to negatyw mi się zrobił taki, że wyglądał jak te auta po tuningu, ale no i dopiero zrobiłem belkę, no. <clears throat> No więc jak ktoś chce kupić, to dwa tysiące cebulionów i można zabierać. Dlaczego tak drogo, zapytacie? No ubezpieczenie jest na rok opłacone, dopiero co go opłaciłem. Przegląd chyba z pół ro- za pół roku. Dla, dla młodego kierowcy, co nie ma, który nie ma zniżek, to idealna opcja. Jeśli potrzebujesz prostego auta, żeby cię dowiozło z punktu A do punktu B, wozidełka do pracy, zainteresuj się tą ofertą. Kurwa, miałem ciepło w gaciach, ale było gorąco. A już myślałem, że się zaglibimy. Niczym nie ryzykujesz. Wymieniony rozrząd, olej, filtry. Okej, jest kilka rzeczy, które należałoby poprawić, ale ja nie chcę tego robić, bo kupujący sam pewnie wolałby sobie ponaprawiać co trzeba. Wtedy ma pewność, że jest zrobione jak należy. No, zjeżdżamy powoli z tego offroadu. Żegnaj dircie, witaj asfalcie. I ciśniem. Kurwa. Nazbierałem mnóstwo ziemi w kołach, więc teraz trzeba się tego pozbyć. Aż grzechocze, aż hurgocze ta ziemia. No dobra. To teraz, aby dojechać do domu.